Cześć, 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 siemano, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj wraz z moimi fantastycznymi kolegami będziemy e, próbować swoich sił na DEATHRUNie, na Dzikim Zachodzie. Ze mną jest e, od początku Graczol, następnie Pevor,
Hej.
Cześć.
Ciastko i...
Siema.
A, Natural jest po drugiej stronie.
Dzień dobry.
Natural będzie, będzie nam pułapki stawiał.
Kuna.
Natura zawsze po drugiej stronie, za kratami.
Teraz będzie zabiał. Po drugiej stronie barykady.
Dobra, to dawaj Pevor restarta i lecimy.
Dawać.
Naturala myślę, że opierdolimy.
Dobra.
A tak to będzie ciężko. Mi się nie wiem, Pevor mówi, że jest łatwy, ja mówię, że jest trudny w chuj.
Zaczyna.
No nie, no to tak różnie to bywa, nie? No.
A, <laughs>
O!
No i co
zbejtowałem.
Bejcik,
teraz?
Przypadek mi się nacisnęło.
bejcik.
Oj, aha, teraz jest tak.
Samo się nacisnęło, no.
<laughs>
Co to jest? Co tu spada?
No.
Ej, ja go mogę zbejtować, czekajcie.
O.
Się rozpędzę, nie?
A czemu on tak szybko skacze?
No nie, <laughs> nie.
Aha. Dobra, ciastko go zbejtował.
Zbejtowałeś to ty ciastka, nie?
A tu co się dzieje?
To ładnie go zbejtowałem.
Ogień.
A i będziemy tak czekać, póki ktoś...
No dawaj.
Ale ten pełen denerwuje.
Ach.
Kurde!
Przeszedł. A, dobrze, dobrze.
Ale on denerwujący jest, jak taka ten.
Easy.
Mucha skacze.
<laughs>
Jak taka, jak co skacze?
Jak mucha.
Jak mucha.
Jak mu. To też mogę zbejtować.
Jak mam przejść?
No to bejtuj, Pevor, dawaj.
Dobra.
No, weź się zbejtuj.
A co tu się dzieje? A to szybkie jest? Da się tego uniknąć, jak
Patrz.
Ta.
to spada, czy nie?
No ciężko.
Ba, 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 ba.
A nie dał się zbejtować. Jeszcze raz.
Ach.
Nie da się! No nie da się tego uniknąć.
Nie no, da się ten, wskoczyć na nowo.
Aha, łet, ale słuchaj.
Dobra.
Ale debil jestem.
O, fajnie, że odpaliłeś. Fajnie, fajnie. To się drugi raz odpala, nie?
Dobra, Pevor, tam będziesz bajtował, nie? Nie, drugi raz nie można odpalać.
A tu jest ten.
To jest wybuch w chuj.
Ta, wybuch chuj. Ja mam low H P, to ja nie chcę.
A, wiesz co, tutaj stówka też ci nic nie da.
<coughs> To nie da się tego przejść w takim razie. To musiało być dwadzieścia osób, a, a na, bo, nie wiem, piętnaście powiem, to musiało być szesnaście osób.
Nie, też, też ten. Jakoś.
Dobra, miszczu, twój odcinek to ja się poświęcę, co?
Dobra. Dzięki, dzięki, Pevor.
Nie, bo on ściemnia.
Ach.
Kurwa.
No.
Ty, ja tu ha- jakieś H P jest, czy co to jest?
To jest przejść do niego i poko...
<clears throat> No, leczysz się.
O.
Serio?
Ale ma fully tak, to on się nie wyleczy.
No ale to jest suchar, tej patrz, i on stoi co?
Oj, kurwa, zaczął z szafy napierdalać.
O kurde, niezłe jajco.
Dobra, Natural.
To jest jakiś...
Dawaj, ja teraz chcę.
Dobra.
No to przechodź. I restart. To tam się tak rozpędza.
Ja.
Jo. Bo to ogólnie długie w chuj jest, nie?
Zaimponowałem ci, Pevor?
La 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 la.
No nie, <laughs> nie, ty zajebałeś
<laughs>
Ty no!
jak paralita.
<laughs> Ciasko sam się zabił?
A, bo przecież panu
Ciastko to jest baton, nie? Tutaj się rozjebał i tyle.
nie działa tak fajnie, jak kiedyś działał ten.
No, musisz lewo i y, W S i jeszcze ten.
A Pevor gdzie tam do przodu spierdolił?
Ej, W S, A D, sorry, A S, A D.
Jaki pajac?
To jest dziura jakaś? Czy mi się wydaje? Nie.
Natural easy, za miękko teraz przejdziesz tylko.
Nie! Serio? Czemu mnie tam nie... Aj.
Natural, ja tu czekam na ciebie, nie?
Drabinę masz, drabinę masz.
Nie no, po powiedz, że on się tam, tam zabił.
Co dawa... A, myślałem, że zginie warzywie.
Pevor tak sobie przeskoczył, kurwa, na raz to.
Natural, tu masz leczenie. Weź se.
Ej, on próbuje bunny hopy robić.
No podskakuje. O, to ćwiczone widzę było kolegi.
<laughs>
<laughs> To niezły bunny hop.
Słuchajcie, muszę to rozpędzić.
Muszę się rozpędzić.
<laughs> Ładnie się.
Nie.
<laughs>
Dobrze, Natural.
Ale prędkość zawrotna.
To się ładnie natural rozpędziłeś.
Sam się rozwaliłem chyba o te to, nie?
No tak, przecież ja ci robię tak.
Kaktusy. Pozdro.
Tam się spaliło kakusy. Dobra, to idę teraz do tej.
Dobra. Natural król. Sam się spalił kakusy.
Nie.
Jakie kaktusy, kaktusy.
Do kakusy.
Czekaj, bo muszę się rozpędzić.
Ale nie, tam się lepiej skakało na tym, teraz no nie potrafię.
A to na E używam, czy muszę kliknąć?
Na E.
Ta, na E.
Kurwa, zablokowałem się.
No i nie macie szans.
<laughs> Tak?
Nie macie szans.
No.
Odpali pierwszą pułapkę?
A, <laughs> ta.
Tak.
I co? I drugą co? I co?
<laughs>
O kurde, wszystko.
No i jajeczko. Dobra, lecimy, póki on goni Peweksa.
O.
Ja debil jestem, bo sam się spaliłem.
Nat natural już się wjebał w ogień.
Ja też. Ale to przez przypadek.
Ty, nie odpalił.
No co ty, Pevor, kombinujesz?
<laughs>
No a te bajki to tam macie niezłe.
A.
No, natural na przykład się da zbejtować.
<laughs>
Nie, szybko, kurwa, zablokowałem się beczki, nie.
Nie ma, lekko. Lekko, lekko, łatwo.
Kurde, tutaj ja mam low, idź pierwszy, ciastko. Co on tam robi? A, dobra, rozwalił jedną pułapkę. Dobra, ciastko, jesteś rakiem.
No jest.
Sam tu spadłeś, kurwa.
Jak, jak, jak?
Sam tu spadłeś trzy razy.
No bo to H P zabiera, a na końcu
Ale jak ty to ten?
No normalnie masz tutaj drabinę przecież batonie.
masz drabinę.
Kurwa mać.
No co za...
<laughs>
Nie wiesz.
<laughs> Dobra, ciastko. Jednak nie jesteś batonem. Dawaj, wygraj to. Tu masz H P. Weź se H P downie. O.
Czemu tu się nie chce rozjebać? Dobra już.
Uważaj, tu masz dziurę.
Graczu czeka już.
Jedziesz, jedziesz.
Nie, tu, tu ci dziury nie...
A tych schodach się nie da rozpędzić, ka.
Da się.
Dawaj, no, daj ciasko, no. Ale przeszedł, o kurde.
Patrz!
Ale patrz,
Uuu.
Zobacz.
ja, ta pułapka już była wciśnięta, a ty jeszcze wciskałem.
Na wolku idę.
Powiem ci, że to ci... O. Tu nie masz pułapek.
No.
Co to za faworyzacja?
Nie ma
Halo.
Kurwa, czekaj.
szans. A on tam unika pułapki, tylko pułapka jest już wciśnięta, nie?
<laughs> Jak chuj!
No nie!
<laughs>
<laughs> No
Jaki
Ja nie
ładnie poleciał,
baton.
umiem, nie umiem dobrze bunny
ładnie.
Baton z batonowa, no.
hopa. Nie jestem peworem niestety.
Ja na przykład w ogóle nie umiem. Dobra, dawaj następny.
Co teraz idzie?
Aha, bo teraz...
Ty albo...
Czekaj.
Albo ciastko, tak?
Wejdź ciastko.
To idę.
I kto na razie wyszedł najdalej? Ciastko.
Tak.
O, ciastko najlepszy, no.
Ja nie wiem, jak wy tak kurwa skaczecie, nie?
O, ciastko. Jestem pod wrażeniem.
Dobra.
Ja nie wiem, jak to Pevor przechodzi, nie?
No na bany hopie.
A ten tu... <laughs> Tu kurwa skacze pierwszy, natural. A Pevor już tam na końcu.
Kurwa, śmieci
Pozdro.
O Boże.
jebany.
Natural, chodź, natural, chodź się trochę przypalę jeszcze bardziej.
<laughs> Nie no, bajty to macie pro, nie?
Aj!
Natural został, no nie.
Nie no,
Dobra, natural, chodź, ja
Natural,
to ciastko ma już odlot,
przypalę dojść.
dasz radę.
nie?
Tam.
Ja ci nic nie odpalam teraz, nic dosłownie.
Dobra.
<laughs> Bo wiesz, że sam się rozwali.
Tak, wiem, że sam się wyjebie na plecy.
Natural, ja w ciebie wierzę.
On już tutaj będzie miał problem, przy zakręcaniu, zobacz, tu już będzie miał problem.
Tu zginie.
Już tak jest.
sto procent tutaj zginie.
Patrz, pa, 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 pa.
A jak przeszedł sprawnie, po... O!
Ah!
No! No kurde, pajacze.
No nie. Dobra, ja idę teraz.
Jak ty tak ciasko skaczesz, ty?
No normalnie, no.
Co trzeba robić? Co trzeba klikać? Ja mam grawitację jakąś.
Enter, enter.
Trzymasz cały czas, trzymasz cały czas spację i myszką jak, jak klikasz A, to ruszasz myszką w lewo, a jak D to w prawo i tak se skaczesz.
Kto to przeszedł?
A, tu, o!
A, co widzisz, no,
O!
Kurwa,
bejcik.
Ej, zablokowało mnie to.
zablokowałem się, dobra.
Jak ty to robisz? Ciastko jeszcze raz.
No trzymasz spację i jak naciskasz A, to...
A jak ty Pevor tak tu tak szybko jesteś tak rozpędzony?
To?
Ja nie wiem, jak tak się rozpędzasz. Pokaż, jak to robisz.
A i D bez W. No
Bez skakania?
Wieśniaku, próbowałem, tak?
ładnie, natural.
Trenowałem.
Trenowałem!
A to pewnie.
No nie!
A, a trenowałeś natural, natural, a trenowałeś Dravenem?
No brawo.
Nie.
Cicho. Nie było tematu, nie, nie było pytań.
Dobra, mistrzu niech przechodzi.
Dobra, ja tego nie...
Zobacz, graczu, chodź, patrz na mojego powa.
No.
<laughs> Dobra, to się tam patrzcie, nie?
Patrz, jak robisz tak, to A trzymasz i w lewo, nie?
No.
No, bez W.
Bez, bez skakania?
Biegniesz W, puszczasz W, no skocz, skacze, patrz. Widzisz? Patrz, ale to strefa jest, w lewo, bez W. W się rozpędzasz, puszczasz i A. I tak samo D. I potem po prostu się A i D.
B się rozpuszczasz, Enter i ja?
<laughs> Dobra, nieważne.
Jeszcze, nie, jeszcze raz.
Cały czas spację tutaj
Pa, tu mi całe wyleci.
No jeszcze raz pokaż, Pevor.
wystarczy trzymać, bo to jest auto bunny hop.
Trzymasz spację.
No.
Najpierw się rozpędzasz z W.
No.
Jak skaczesz, to puszczasz W. W locie puszczasz.
No.
I trzymasz A, na przykład A, nie?
A spację trzymam nadal?
Tak. A i D. I na boki.
Cały czas ją trzymam, czy, czy klikam ją?
Trzymasz.
Uuu, nie wiem.
Co to się stało?
A ty.
Trzymasz spację, żeby bunny hopy robić, no.
Nie wiem, o co mu chodzi. On pijany jakiś jest.
Żebym się tu nie zabił od...
Nie wiem, jakiego Damiana.
<laughs> Żebym się tu o te kaktusy nie zabił jak natural.
Jakie kuktasy?
Cały czas
Czy ciastko?
A, o to ci chodzi.
kręci.
No kurwa, one się będą cały czas kręcić?
No.
No pewnie.
Serio?
No, to musi przeskoczyć ja. Pan hopem od
No no je.
Nie, już zwalniają, zwalniają.
tego.
No na pewno.
Rozpędź się, rozpędź się na dzika tam.
<laughs>
Patrz!
A, widziałeś?
O!
Nie wiem, jak to zrobiłem, ale przez, przez przypadek wyszło, no co mam ci powiedzieć.
No mistrzu? No i tu wybucha zaraz, nie?
Mówisz?
Nie rób tak, kurwa, problem, patrzcie, oczopląsu dostałem.
O!
No, miszczu, ale się rozpędzasz, ty dzikusie?
<laughs> Dobre, nie?
Ale go, ale go zbajtował.
Nie ma.
A, porobił.
Tu przebiegnie normalnie.
<laughs>
Ja na przykład cisnąłem, nie zdążyłem cias to ciaska zabić.
Co tu się dzieje?
Deseczka spadła.
Co?
<laughs> Deska spadła.
No to ładna pułapka.
What the fuck? Nie, tu jest pułapka.
A sprawdź, czy możesz spać tam.
Nie. Nie no, nie mogę. Ale sprawdziłem jak dał.
Ciastko też najdalej.
To na chuj ta deska.
Nie wiem gdzie w sumie, tu się ciastko chyba rozwaliłeś, nie?
O, ale człowieku, jak z baseball, jak z procy, żem poszedł.
<laughs> Dobra, kto teraz idzie?
Jeszcze ciastko został, nie?
Byłem już.
Byłeś?
Ciastko był.
Nie, już wszyscy byli.
To wszyscy. To dawajcie jeszcze raz.
Dobra.
Dawaj, Pevor, da, dawaj na tryhardzie, zobaczymy, czy przejdziesz.
Dobra.
Ej, to może daj nam y, przejść te pierwsze, nie odpalaj pierwszych dwóch tych, tych.
No dobra, dobra. Ja będę od tego... No po tamtym, jak wiesz, tej lawie, czy co tam jest.
No dobra, po tam dalej, no.
Tych, te beczki też ominę, bo tego się też nie da przejść w sumie.
Kurwa, bym się zbejtował sam.
Ja zbyt to, ja, ja sam się się prawie wypierdupcyłem.
Natural, ja tobie kibicuję, jakby co.
O nie!
No, dzięki. Ełe.
Pas, blokowało się!
To bieg?
Długi jest ten DEATHRUN.
Długi jest, nie?
No.
Aha, bo to jest to samo jedno.
To jest pierwszy.
No zgadnij.
Mhm.
Ja.
Ja.
Kiedy odpalasz? Od beczek?
No już teraz, nie? Od tej kopalni, czy...
Nie no. Ten bunny hop na kaktusy jest słaby.
Ja pierdolę.
Michał został. Dobra, zobaczę dalej, co jest w sumie. Gdzie jest koniec tej Pewex?
Nie wiem.
Nie wiesz, nie? Długie to w chuj, mówiłem ci. Nie, nie, da się przejść na lajcie.
Dawajcie, przecież ja tu przychodzę na miękkim.
No właśnie wiem. Tu jest chyba.
Uważaj, bo deska.
O, tu jest koniec chyba.
<laughs> Tego nie przejdzie, patrz.
Czego?
Ej, ale to samo mnie zabiło!
<laughs> No
Przecież
Który?
No bo w kolce
bo tam
nie kliknął, ja cię
trafiłeś.
kolce
Na, na,
kliknął.
były.
na którym padł?
Ale ej, no tu.
Tam gdzie ty.
A.
Ej, to chodź może, miszczu, teraz nic nie odpalaj w ogóle, zobaczymy, kto ogólnie przejdzie.
Dobra, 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 dobra.
To daj, to zresetuj.
Graczol poszedł.
To zresetuj, bo chcę zresetować.
No to no resnij jeszcze raz.
Nie odpalaj nic. O, miszczu dalej jest.
A nie możemy wszyscy pójść do C, ten, do T T, nie? Czy możemy? Pevor, jak to wygląda?
A ja nie wiem.
Nie wiem, jak on się tak się rozpędza, przecież on ma jakieś cheaty, czy tam skrypty.
No to właśnie ja też nie wiem, nie?
Proste.
Proste, easy.
To jest, no serio, to jest proste. Znaczy, żeby skakać tak jak Pevor, to nie, ale ogólnie, żeby skakać.
Pevor leci, nie? Nie wiem jak wy, chłopaki.
Musisz zeskoczyć, bo się zablokuje.
Gdzie, gdzie on? Tutaj się wyjebał?
Ta, na tych kolcach.
Tam były kolce? To nie było kolce, co ty gadasz.
No były.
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 Co to za wagony?
Daj mi full H P.
Gdzie ty? A ty tam się czołgasz.
Kurwa, dwadzieścia mam.
Otworzysz sobie bramy nożem i tyle.
Co to?
Co to? Pociągi. Kopalnia w końcu, nie?
Kurde.
Tam masz H P jak coś.
Ja mam full.
Ty kozak jesteś.
Dobra, lecę tam.
No to jest ostatnie chyba.
Jak tu bait jakiś jest.
Natural, gdzie jesteś?
Za tobą.
Co bait?
Pewnie zginę, jakaś dziura będzie. Dobra, lecę na bunny hopie.
Nie, chyba.
O nie! Tą belkę nie
<laughs>
O ty chamie!
trafiłem. Tą belkę nie trafiłem.
Ej, przeszedłem.
No i co, gdzie jesteś?
No na końcu.
No ale nie wiem, masz jakąś broń? Możesz zabić coś?
No mam cztery teleporty do wyboru.
Hmm.
Na granaty, na bunny hopy, old school, czyli
Dawaj, wybieraj coś.
Ja tam
pewnie na
A czekaj, no.
czekajcie, do, ja tu na mięciutko przychodzę sobie wszystko.
barrel cliff.
No na bunny hopy na Pevora, znaczy na
Gdzie ty jesteś?
Ja idę sobie spokojnie.
mistrza.
<laughs> Aha, tutaj se idzie.
Pan hopy.
Nie zabijaj go jeszcze.
Co to mi się za muzyka... Za muzyka... Aha, bo Pevor wygrał, to się muzyczka jakaś włączyła.
A tu są kolce, o to chodzi.
Nie, na Surugę teraz idziesz z Pevorem. Pevor, wybrałeś już?
Dawaj, Michał, to jest ostatnie. O. A gdzie Natural?
Pevor.
A, Natural założy się, że awczy, nie?
Nie, natural na pierwszym tym jest.
Ach.
O kurwa.
Dawaj, tak już pułapek nie mam, bo Pevora chciałem wysadzić na koniec.
O, nice. A gdzie jest Pevor?
Na końcu.
Na końcu.
Już przeszedł? Nice. Który bierzesz teleport?
No, old school.
Też chciałem, dobra, biorę.
Czyli na, na noże, tak?
O, no cześć. Tak.
Oldschoolowo.
Dobra, dawaj, napierdalamy.
O! Pajace. No dobra, to to by było na tyle.
Easy game.
Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich trybów, różnych mapek, to oczywiście łapeczka w górę, kanały chłopaków w opisie i dzięki wszystkim za obejrzenie. Na razie, cześć, piąteczka, siemano.
Cześć, cześć.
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 Siema.